Witam w audycji Goście Radia pięć, a w studiu pan Roman Rynkowski, zastępca prezydenta Suwałk, między innymi do spraw oświaty. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam radiosłuchaczy.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz. Spotykamy się nie bez powodu. Mamy Dzień Edukacji Narodowej, Dzień Nauczyciela, mówiąc krótko. Pytania, tak jak już ustaliliśmy, będą tendencyjne. Czy nauczyciele mają co świętować?
Myślę, że tak. Szczególnie w Suwałkach ten Dzień Edukacji Narodowej, Dzień Nauczyciela jest powodem do świętowania. Edukacja w Suwałkach w mojej ocenie ma się dobrze. Mamy szkoły, które cieszą się dobrym odbiorem ze strony rodziców, ze strony uczniów. I to widać zarówno, znaczy to widać od samego początku, od żłobka, który tak naprawdę nie jest do końca w systemie edukacji, ale jest tym takim pierwszym etapem. Potem mamy przedszkola, które cieszą się równie dobrą renomą, szkoły podstawowe, szkoły ponadpodstawowe. Także w mojej ocenie jest, jest ten dzisiejszy dzień jest powodem do świętowania, do cieszenia się z sukcesów naszych szkół.
Miałem to sobie zostawić na koniec, ale skoro pan prezydent zaczął od takiego chwalenia się, to, to ja zacznę w ten sposób. Łyżka dziegciu do tego święta. Wielu moich rówieśników jest rodzicami i narzekają, że wydają fortunę na korepetycje z różnych przedmiotów. I rodzi się pytanie, albo dzieci nie są zbyt lotne, w co nie wierzę, bo rodzice bystrzaki, albo wykłady lekcyjne kuleją.
Znaczy tutaj musimy mieć też świadomość, bo to korepetycje na pewno nie dotyczą żłobka, na pewno nie dotyczą przedszkola. Natomiast musimy mieć świadomość tego, o czym Ministerstwo Edukacji już mówi, że podstawa programowa wymaga odchudzenia. W tym roku dwadzieścia procent treści z programu nauczania zniknęło. I to jest pewnie też jakaś odpowiedź na ten, na tą, na ten problem, o którym pan redaktor wspomniał, problem korepetycji. Ja myślę, że często wynika to też z ambicji rodziców, żeby pomóc uczniom w jak najlepszym radzeniu sobie z materiałem, który...
Ambicje to coś dobrego.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Wszyscy rodzice, ja też jestem rodzicem i wiem, że chcielibyśmy dla naszych dzieci jak najlepiej, żeby one radziły sobie.
Wysyła pan swoje dzieci na korepetycje?
Nie, to jeszcze trzecia klasa, to jeszcze myślę, że za wcześnie, natomiast rzeczywiście różne inne aktywności jak najbardziej.
I myślę, że to też trochę jest odpowiedź na ten problem, o którym pan redaktor wspomniał.
Podstawa programowa wymaga odchudzenia, powiedział to pan prezydent miasta Suwałki, które to protestowało przeciwko odchudzeniu podstawy programowej o Konopnicką. Kłóci się.
Znaczy kłóci się i nie kłóci, bo wydaje mi się, nie o Konopnicką.
Odchudzajcie, ale nie o Konopnicką.
No Konopnicka jest nasza, suwalska i powinniśmy jej bronić w każdej sytuacji, szczególnie jeżeli chodzi o Rotę. Natomiast rzeczywiście pewnie są takie treści, które mogłyby z podstawy programowej zniknąć bez specjalnego problemu dla uczniów.
Na przykład
Trudno mi tutaj wskazać, natomiast wiem, że działa zespół przy Ministerstwie Edukacji Narodowej, który różnym treściom się przygląda i pewnie są takie utwory, takie treści, które
wskaże pan prezydent chociażby jeden.
nie ośmieliłbym się. Szczególnie jako polonista, jeżeli wskazałbym tutaj jakiś utwór, to, to myślę, że myślę, że nie byłoby to właściwe.
Podlaski ranking liceów ogólnokształcących na ten rok. Zerknąłem przed rozmową. Pierwsze suwalskie liceum jest na dziewiątej pozycji, mowa o pierwszym E L O. Kolejne jest na dwunastej, to trzecie E L O. Ostatnie okupowane miejsce przez suwalską szkołę to dwudzieste pierwsze na czterdzieści jeden. Jak pan to ocenia? No w pierwszej połowie się mieszczą.
Tak, i to na pewno cieszy, natomiast chcielibyśmy, żeby we wszystkich rankingach nasze szkoły wypadały jak najlepiej. One wypadają coraz lepiej, coraz lepiej nasi uczniowie radzą sobie z egzaminami zewnętrznymi, co kilka lat temu było jeszcze taką bolączką. W tej chwili mniej więcej nasi maturzyści wypadają podobnie jak ich koledzy z Łomży. No i jednak troszeczkę słabiej niż koledzy z Białegostoku, ale cieszy ten progres wyników egzaminów zewnętrznych. Natomiast jeżeli chodzi o rankingi i o to, jak lokują się nasze szkoły, każdy rok jest trochę inny, w każdym roku trochę inni uczniowie przychodzą do szkoły, ale pracujemy nad tym, żeby, żeby też, też nasze szkoły wypadały jak najlepiej. I tutaj licea jak licea, ale nas cieszy też postęp szkół zawodowych.
No ja pamiętam te lata ubolewań radnych na sesjach, kiedy to narzekali, że Białystok wyprzedza, Łomża wyprzedza, okej, ale że gminy wyprzedzają.
No tak, teraz gminy już nie wyprzedzają. Jesteśmy gdzieś tam w czołówce, jeżeli chodzi o egzaminy zewnętrzne. I to jest ogromna praca nauczycieli, ogromna praca dyrektorów szkół, pewnie rodziców też którzy pomagają swoim uczniom i oczywiście samych uczniów.
To trochę terytorialna dyskryminacja, te, tak stawianie sprawy, wtedy myślałem przez radnych też, że, że gminy nas wyprzedzają, to już jest źle, ale jeśli Białystok wyprzedza, no to jeszcze okej. No to, to nie, nie wybrzmiewało dobrze.
Znaczy, mamy ambicje, tak, natomiast mamy ambicje i to myślę, że z tego wynikało, mamy ambicje być takim ośrodkiem subregionalnym i pewnie chcielibyśmy we wszystkim wypadać jak najlepiej, w tym właśnie w egzaminach zewnętrznych.
Nauczyciele świętują. Rozmawiałem zatem z panem Waldemarem Brzezińskim, prezesem Suwalskiego Oddziału Z N P i mówi tak, e, nauczyciele narzekają na niskie zarobki. Co pan na to?
Znaczy to jest też tak, ja zaczynałem pracę w szkole w połowie lat dziewięćdziesiątych i wtedy rzeczywiście te płace nauczycielskie były bardzo niskie. Pamiętam swoje, swoją pierwszą pensję. No to ona, trzeba było naprawdę się zastanawiać, jak poradzić sobie w ciągu miesiąca. Myślę, że teraz jest trochę lepiej, szczególnie po tych podwyżkach trzydziestoprocentowych, które były w tym roku. Natomiast na pewno e, trzeba by było mm, te pensje w ten sposób kształtować, żeby prestiż zawodu nauczyciela, bo nie oszukujmy się. Prestiż to nie tylko mm, poważanie ze strony uczniów, ze strony nauczycieli, bo to na pewno jest w przypadku nauczycieli suwalskich szkół, natomiast też wynagrodzenie.
Pieniądze dają prestiż.
Może nie w stu procentach, ale na pewno, na pewno, nie, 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 nie.
Tak to wybrzmiało.
To chciałbym być dobrze zrozumiany. Myślę, że za dobrą pracę należy się dobre wynagrodzenie.
Forsal kropka p l po podwyżkach trzydziestoprocentowych, o których pan wspomniał, napisał takie fajne zdanie, że w wielu miastach i wioskach Polski, zwłaszcza, i tu wymienił Podlasie, nauczyciele po tej podwyżce staną się częścią dziesięcioprocentowej finansowej elity. Nauczyciele są finansową elitą? No, policzono, tak?
Trzeba, trzeba byłoby to, by to pewnie zobaczyć, jak to wygląda w Suwałkach, natomiast myślę, że w perspektywie przyszłego roku i podwyżce, która jest pięcioprocentowa, no to być może w tym roku rzeczywiście, rzeczywiście te podwyżki były duże, natomiast no już przyszły rok to już chyba, chyba do elity jakoś tam nie, nie <laughs> bardzo przystaje.
Pensje. Przytoczę jeszcze jedną wypowiedź. Pan prezes Brzeziński mówił, że nauczycieli brakuje.
My to widzimy od lat już, natomiast najbardziej brakuje nauczycieli przedmiotów zawodowych. Z tym borykamy się od wielu lat i to jest właśnie może też odpowiedź na temat tej elity, bo W przemyśle, szczególnie jeżeli chodzi o fachowców, to tutaj te zarobki są dużo wyższe, szkoły nie mogą konkurować, ale widzimy też i widać to też nie tylko w Suwałkach, widzimy też, że zaczyna brakować nauczycieli przedmiotowców, szczególnie mm, przedmiotów ścisłych, ale nie tylko. No, pewnie w jakiejś perspektywie może niektórych, yy, niektórych specjalistów brakować.
I jeszcze jedna wypowiedź wspomnianego pana prezesa oddziału Z N P, bo kto ma reprezentować tą grupę zawodową, jeśli nie Z N P, prawda? Nauczyciele przytłoczeni są atmosferą i to było najciekawsze, jaką atmosferą społeczno-polityczną pan odpowiada za oświatę, to pewnie to wyjaśni, o co chodzi.
Wydaje mi się, że ja yy, staram się nie przytłaczać nauczycieli i staramy się, pan prezydent yy, dba o to, żeby ta atmosfera w szkołach była jak najlepsza. Staramy się też inwestować w szkoły i to widać. No, mamy szkołę z basenem, jedyną w województwie. Mamy szkoły, które mają własne stadiony, tak jak szkoła podstawowa numer pięć, szkoła podstawowa numer cztery też się rozbudowuje. Więc myślę, że w Suwałkach raczej chyba e, nauczyciele od, oddychają pełną piersią swobodnie i, e, i tego przytłoczenia może nie ma.
Nadużycie, tak? To było jakieś pewnie.
Znaczy nie powiem, że nadużycie.
Nie?
Każdy, są różne perspektywy oglądu y, suwalskiej oświaty, więc na pewno nie nadużycie. Natomiast my się staramy, żeby, żeby ta y, atmosfera była jak najlepsza.
Czego życzyć suwalskim nauczycielom dziś?
Przede wszystkim tego, co wydaje mi się w zawodzie nauczyciela jest najważniejsze, czyli satysfakcji z dobrze wykonywanej pracy, a tak jak mówiłem, suwalscy nauczyciele to właśnie robią. Jeżeli za tym szedłby ten czynnik finansowy, o którym tutaj żeśmy rozmawiali, to na pewno nauczyciele byliby zadowoleni. Ale wydaje mi się, że przede wszystkim satysfakcji, przede wszystkim poczucia tego, że ta praca jest ważna i w mieście, i, i poza miastem, bo przecież wszyscy nauczyciele mają swoich absolwentów, spotykają ich na swojej drodze i, i to na pewno jest taka ogromna satysfakcja. I tej, tej satysfakcji przede wszystkim.
No tak. Trudny, niemniej wdzięczny zawód. Dlaczego pan nie kontynuował <laughs> kariery w szkole w roli nauczyciela?
Znaczy, wydawało mi się, że w szkole już chyba osiągnąłem wszystko, bo y, byłem nauczycielem dyplomowanym. Y, przez kilka lat byłem też dyrektorem szkoły. No i wydawało mi się, że chyba już osiągnąłem wszystko.
Za ciasno się zrobiło?
Może nie za ciasno, ale czasem potrzebne są zmiany.
Pan Roman Rynkowski, zastępca prezydenta Suwałk, między innymi do spraw oświaty, był gościem Radia pięć. Dziękuję za wizytę.
Dziękuję bardzo i wszystkim nauczycielom, wszystkim pracownikom życzę wszystkiego najlepszego i satysfakcji.
Tak, przyłączamy się do tych życzeń.
Dziękuję.
Proszę Państwa, Artur Parafinowicz, Radio pięć. Do usłyszenia.